Taka jest konia jak stoi.
Codziennie wygrała, to czego?
Proszę Państwa, mam komunikat. Ze względu na transmisję telewizyjną gonitwa piąta nagroda Kryterium rozpocznie się pięć minut wcześniej. Powtarzam, nagroda Kryterium, czyli gonitwa piąta, rozpocznie się pięć minut wcześniej niż zakładał program.
Galopuje. O, ale tutaj strasznie duże koło poszedł ten prowadzący koń Czekondo. Czekondo jeszcze utrzymuje pierwszą pozycję, ale już zaczynają go tam bardzo mocno atakować finiszujące konie. Yy, walka parę koni o prowadzenie Dżazzil. Dżazzil znakomicie finiszuje i znakomicie Golden Tirol i tam Drybler również jest. Trzy konie walczą o prowadzenie, ale Golden Tirol jest na pierwszej pozycji. Golden Tirol, Drybler, Dżazzil, walka niesamowita. Golden Tirol jest pierwszy, Dżazzil druga, Drybler trzeci. Golden Tirol, Golden Tirol, Golden Tirol jest na czele, Dżazzil na drugiej pozycji w celowniku. Golden Tirol, Dżazzil, Drybler, Jam Jessica, Kalin, Cynterna i na końcu trzy zielone konie w barwach zielonych. Sokół, Muzyk i Czekondo.
Tak, tak, wy, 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 wygrał Golden Tirol. No, wygrał jak chciał, wyszedł z koni, wyszedł z koni tym razem, wiesz, inaczej i tego, nie? Dru, drugi chyba ten tryb, drugi drybler, nie? Chyba trzecia, chyba trzecia. Na końcu, dwa ostatnie. Tam Czekondo i te dwa, ostatnia trójka. I ten i muzyk Sokół.
Dzień dobry.
Wejdźcie, wejdźcie wszyscy.
Gratulujemy właścicielom, żokejom, trenerom.
Proszę Państwa, zwycięstwo nagrody Kryterium odbiera Golden Tirol w gonitwie sponsorowany przez Polski Klub Jeźdźców Konnych. Odbiera Golden Tirol hodowli pana Ronalda Millera, właścicieli pani Sabiny Blawac.
Czwarty.
Panie trenerze.
Trenerzy, proszę bardzo.
Trenowany przez Tomasza Chudzińskiego, dekorowany przez Marcina Sterneca, dekorowany będzie przez prezesa Polskiego
Proszę
I oczywiście poprosimy taką rundę honorową.
Klubu Konnego pana Feliksa
Później może.
Później, to czy, czy najpierw puchary chcecie, z pucharami chcecie wędrować?
Później. Czy teraz chcecie? Z pucharami chyba. Jak po puchary potrzymają w ręku, tak.
Zniechęca, zniechęca hodowców, takich jak ja, nie? Bo polski hodowcy nie mają szansy tak.
Panie prezesie.
Też nas nie zachęci.
Właściciela, to już wiem, że zawsze odbiera tego mąż tylko jest asystentem. Hodowca, no to już hodowca jest.
To jest dla trenera.
Teraz który trenuje to? Oficjalnie, tak?
No głównie. Tam to jest tylko ten.
To jest dla, tak, to dla jeźdźca, ale to pan Adam dostanie jako koniuszy.
Tego zawsze.
Panu się coś trafił.
Pamiątkowe zdjęcie.
O.
I, I zaraz rundę zrobimy, prawda?
Teraz rund, teraz.
Proszę personalnie pięć Proszę bardzo.
Chociaż niewielką, nie? Ale tutaj przynajmniej przed...
Kurde, cały obłożę.
Brawo.
Na rundkę to ma.
Sobie zdjęcia może, najpierw zdjęcia. Poprzytulajmy się tu wszyscy do siebie. Do siebie, do siebie i do Tyrola.
Tym bardziej, że, tym bardziej, że nie mieliście takiej konkurencji.
Nie lubi się, nie, nie lubi się fotografować.
Teraz dwulatków ma to taki super, poza tym elektryk.
Ta, ta, ta znaczna hodowli, ta fajna ziemia, bardzo dobra ta, to było zaraz super strasznie. To już możemy teraz jechać do zagranicy, bo ten weekend będzie za dwa tydzień, do toru biegać. Soboty biegać tam, poznanki, no ale nawet biegać tam pod Paryżem, to to
A we Francji w czym w czym biega?
Ludzkie, ludzkie, ludzkie. Ludzkie dwa, cztery. No, on dochodzi tam do zobaczymy, to może to żeby fajnie tak dalej.
No to jeździł dużo ten Ricardo, taka sprawa.
Mocno liczymy tego Atakamy, to
Taka ma dosyć, tak?
ten koń tak wygląda bezpiecznie.
A co się z nim dzieje w tej chwili?
Bo on w karuzeli tam wpadł przed tym Saint Legerem tam, a gdzieś tak na miesiąc. I całą przednią nogę pokaleczył, miał całą krzywą. I jednak jak biegał tu, zrobił taką do badania, to jeszcze nie było dobrze zagojona, i, ale teraz już doszło tak wzmocniony jest. Naprawdę to on miał cały czas problemy z tymi ścieżkami, bo tam miał tego, między kostmi miał za, za mało tego smaru, mało smaru, smarowania miał. I teraz tam dostał takie zastrzyki, w miesiąc czasu dostawał zastrzyki na, na, na właśnie tam na, na to.
A kto u was decyduje na przykład o zakupie, którego kupić, a którego nie? Kto, kto z was wybiera? No, trzeba przyznać, że macie nosa dobrego.
Ja, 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 ja.
Bo ten Golden Tirol, muszę powiedzieć, jak na ten papier, który ma, to bardzo dobry koń.
No to jest matka, matka po Big Sharku, nie,
Znaczy on nie jest zły papier, ale ja mówię, to nie jest zły papier, ale mówię, ten